Zobacz, taki ciemny las. Taki, widzisz, czekaj, A Noble Brew. To skąd jest ten quest? A Noble Brew, Stormwind City. Okej, czyli go sobie zrobimy pewnie. A go może już teraz zrobię przy okazji. Jak już tu jestem, to sobie go zrobimy.
Musisz kliknąć strumień. Wybierz strumień.
Nie rozumiem, gdzie, jak to mam niby zrobić. Chyba to jest to, co?
Mm, nie wiem.
To. Będzie chyba to. Co to jest top chat, kurwa?
Może tylko topy.
Dobra, czat na żywo jest i powinienem być widać. Napisz coś, zobaczymy.
Zobaczymy.
Pyk, pyk, pyk. A my zrobimy sobie to.
Mm.
Hmm?
No mi się tu nic nie wyświetla, ale poczekaj, bo może jest ten.
Opóźnienie.
Opóźnienie, no.
Dobra, mamy kupę levela do wbicia. A, to jest Undead, to ja go mogę Holy Fire'em trochę mocno poskładać pewnie. Strasznie pojebane to jest, że to się trzy i pół sekundy kosztuje. Szczerze? Mega pojebane. Mamy kupę levela do wbicia. Mogę Holy Fire'em trochę mocno poskładać. Strasznie pojebane to jest, że to się trzy i pół sekundy kosztuje. Szczerze? Dobra, no wyłącz, bo to na pewno jest masakra dla widzów.
Mm. Mm.
Piszcie widzowie w razie czego, jakby coś było nie halo. To jest ten kwiatek, kurwa, co miałem zebrać. A czy my wiemy, gdzie jest ten Moshki Root Root? Czekaj, Lord Wish to proceed your help. Wetlands, o ja pierdolę. No ale będę w Wetlands jeszcze przecież. Myślę, że będę. To wtedy przy okazji to zrobimy. Dobra. Musimy iść do Strangleton Vale i tam yy, gracze Wowika często, gęsto nazywają to miejsce Wietnamem. Yy, mówią Good morning Vietnam. Czekaj, ja ci tam dam ci moderatora na czacie. Cze- cześć Monika. Masz moderatora zarządzającego.
Super.
No. Także jest fajnie. Siedzimy sobie. Mam prebis na sobie. Staff of Jordan. Mega zajebisty item. I tak naprawdę tylko jeszcze właśnie trzydziesty siódmy musimy wbić. I szkoda mi tego B G. Chciałbym iść na to B G z racji tego, że no bardzo mocno, bardzo mocno jestem silny. I myślę, że trzydzieste dziewiąte levele nie są dla mnie zagrożeniem. Mieliśmy sytuację, że Warrior, który był dla mnie znakami zapytania, czyli miał powyżej dziewięciu leveli nade mną, nie mógł mnie zabić. Nalejesz proszę kolki? Dziękuję. O, to jest właśnie Warlock na przykład, to co ci mówiłem. On przeżywa takie demony z zaświatów.
A to jest jakiś gracz?
Tak, tak, no to są gracze, co tu biega.
Mhm.
To są inni gracze.
A potwory?
Nie, no potwory są też tam gdzieś latające. Zaraz ci pokażę, będziemy bić potwory, żeby zrobić questy.
Potwory mają inną czcionkę.
Mm, tak, na, na play, taki ple, jakby plate się im pokaże nad nimi. Zaraz zobaczysz, pokażę ci.
A gdzie widać, ile masz widzów?
Chyba to. Albo jak nie.
To ktoś ci ogląda.
A jak nie, to to.
Możliwe, bo ja wyświetliłam. Ale już nie oglądam.
Hmm. Czekaj, kurwa, a to jest na żywo. No jestem w trakcie transmisji. Widzowie w transmisji jeden.
O kurwa. Ktoś cię ogląda, Mati. To nie jestem ja.
No to bardzo się cieszę. Zawsze zapraszamy serdecznie, chętnie. Średnie to ty byłaś, ty po prostu byłaś. Minuta zero pięć.
Aha. To w sensie, że wyświetlenia, że to wyświetliłam pewnie.
No, może tak być. Ale nie, bo wyświetlenia były jeden, a transmisje równoległe, czyli podłączonych według najbardziej aktualnych, czyli może jeszcze ktoś jest. To cześć, zapraszamy serdecznie do pisania na czacie. Chętnie tutaj poodpowiadamy, pogadamy sobie.
Ale znowu masz top chat. Weź wszystkie.
Tak, tak, już robimy czat na żywo. I fajnie. Fajne rzeczy do wygrania będą dzisiaj na streamie.
Jakie?
Może być do wygrania ten abonament do W W K. Może być, może być do wygrania jakiś fajny itemek na klasiku.
Albo goldzik.
Lub na retailu. Na retailu też mogę coś fajnego zrobić, bo mam tam też mój, <clears throat> moje trzy, w sumie cztery postacie. Ale najpierw chcę tutaj tego Priesta. Zostałem fanem Priestów. Kiedyś to nie była jakby klasa, którą nigdy nie, nie, nie wiem dlaczego nie grałem. Zawsze był taki, przemawiał do mnie ten druid, że druid jest taki zajebisty i bądź druidem, bo, bo to, to jest coś dla mnie zajebistego, ale jak się okazuje, Priest dla mnie jest mega fajny właśnie to, że jest na tym takim rozłamie energii światłości i cienia i, i takie fajne, fajne. Trochę taki paladyn, tylko że bardziej dla mnie, bo, bo wali spele i, i coś fajnego, a nie tylko kurwa bije symulator autoataków, nie? Mimo wszystko paladyna też do expił na czterdziestym pierwszym go. Chciałbym przed T B C mieć dwie, trzy postacie na max levelu i chociaż jedną w całym bisie. I to by był ten właśnie Priest. Beast, czyli best in slot, jakbyś Monia nie wiedziała, czyli najlepszy item, jaki możesz mieć w danym momencie tej gry. Kolejny tej, zobacz. Przed sekundą dostałem kolejny raz. Pojebane, co? Wszyscy mi wysyłają Mateusz Loverside jakieś kurwa. O, ktoś wyszedł.
Ktoś wyszedł?
No.
Aha. A ja Jestem znowu. I nie ma mnie.
Nie wiem dlaczego tak. O, jesteśmy w Strangleton Vale, to jest taka miejscówka dosyć śmieszna. Tu będzie dużo hord, hordy i prawdopodobnie będziemy się dość dużo bić. Private Horse. Ja już tam wszystko wzięte, jedziemy już tam, bo ja już tu to sobie questy pobrałem. Szkoda, na T B C tutaj jest też fly.
O, jestem.
Na T B C jest tutaj możliwość latania, natomiast no niestety na wanilii nie ma, ale no jakoś musimy z tym żyć. Dobra, to mi każe iść po te krokodyl shardy. To też tam pójdziemy. Zabijemy tą panterę, a co? Kurwa mać, się też ułożyła dziwka. Przepraszam. Sorry, Twitch Administration. O, ja teraz mam taką fajną tarczę, że jego ataki nie prewentują mnie od kastowania spela. Pyk. I zaraz odpali się moja ukochana pasywka w postaci Spirit Tapa, czyli że mam dwa razy więcej spiritu, z czego połowa podczas kastowania i dużo mi się szybciej odnawia wszystko. Zobacz, po sto punktów many na dwie sekundy. Ponad, ponad. Kurwa mać, no nie wierzę, nie? Ile ja jeszcze dostanę reelsów z Mateusz Loverside, to jest koniec. Koniec świata. O. Mamy River Krokodiliski. A teraz będziemy sobie je tutaj cikać. Musimy z nich wydropić dwa, dwie duże skóry. O, był jakiś hordziak, ale to tam chyba za duży level ma czterdziesty drugi. Myślę, że moglibyśmy się pokusić o walkę z nim. Yy, nie byłoby łatwo, ale byłoby fajne wyzwanie. O, my lubimy wyzwania. Natomiast jestem więcej niż pewny, więcej niż pewny, że spotkamy tutaj gdzieś niedawno, nie, niedługo jakiegoś hordziaka i będziemy się musieli z nim napierdalać.
I can't carry it.
Orc Warlock, też czterdziesty pierwszy. A szkoda, szkoda. Yy... Aha, to do tego mam wziąć sobie kweścika, tak?
Trade with me.
To mam pewnie oddać kweścika.
What's on your mind?
Okej. Teraz który? Iron Rodak. S J Drawik, dobra.
King's honor, friend.
Jest tu ten może krokodyl? Bo ja musiał go zabić. Nie ma nic. No na złość. Jak na złość, cholera jasna. O, jest hordziak. trzydziesty ósmy Undead Roach. Wyższy level ode mnie.
That spell isn't ready yet.
Kurwa, jest ich dwóch. No dobra, we dwóch się na mnie rzucają.
I need to get closer.
Mind Blast. Cyk. Monia, zobacz, tutaj się lejemy, nie? Jak coś.
Z hordziakiem?
Tak, ale on ma wyższy level ode mnie.
A jakbyś był po, chory, po stronie hordy, to z kim byś się bił?
No z, z aliantami. Czekaj, czekaj, bo się nie, nie skupiłem się, bo mi za trochę chwilę mnie... Dobra, no, zrób mi coś. O, ja muszę się przeleczyć.
Idę ci coś sprzątać kuchnię.
O Jezus, no... Nie możesz w takich momentach do mnie mówić.
A co, zginąłeś?
No tak, bo ja się muszę skupić w chuj przy walce, bo to jest bardzo dużo.
W końcu coś się dzieje i dobrze.
No dobrze, to, to nie mów wtedy do mnie, muszę się ten kuchnię, coś mi tutaj klepniesz. No nie możesz mi tak, proszę. Bo ja miałem Feara w zanadrzu, miałem jeszcze, kurwa, Desperate Prayera w zanadrzu i nic z tego nie użyłem.
No, to widzisz, gdzie twoja podzielność.
No ciężko jest, to jest...